Piekło jednego jest niebem drugiego. Ale w tym wypadku czas wielkiej smuty nie był czasem dotyczącym Rzeczypospolitej, gdyż nasza organizacja państwowa na początku siedemnastego wieku radziła sobie dobrze w przeciwieństwie do swojego sąsiada, Cesarstwa Rosyjskiego. I czas smutku, o którym się teraz zapomina, był udziałem naszego wschodniego sąsiada, a przyniesiony tam został na kopiach jednej z najlepszych jazd świata, polsko-litewskiej husarii. Druga Dymitriada, czyli tak naprawdę ingerencja naszej magnaterii w sprawy wewnętrzne Cesarstwa Rosyjskiego. Jan Piotr Sapieha, bohater spod Kircholmu. W sierpniu roku tysiąc sześćset siódmego wkracza w rosyjskie granice i wraz z Dymitrem, pretendentem do tronu cara, podchodzi pod samą Moskwę. Wszystkich tych wydarzeń nie będę opisywał, ponieważ byłaby to kolejna dłuższa historia. W każdym razie latem roku tysiąc sześćset ósmego pod Tuszyn, właśnie w okolicach rosyjskiej carskiej stolicy, przybywają kolejne polskie posiłki, a już przecież znajdowało się tam niemało wojska polskiego, bo niemal dziesięć tysięcy, a wszystko to za przyzwoleniem naszego monarchy, Zygmunta trzeciego Wazy, gdzie Jan Piotr Sapieha miał dopilnować, aby wydarzenia potoczyły się po myśli naszego króla. Jaki jednak pomysł miał nasz król? No, dzisiaj byście, myślę, nawet w to nie uwierzyli, ale plany były naprawdę gigantyczne i epickie. I chyba też z drugiej strony karkołomne. Ponieważ wydarzenia te łączą się z wcześniejszymi wypadkami, między innymi w Inflantach, a co za tym idzie, dotyczą samej Szwecji. Ponieważ Zygmunt trzeci nadal pragnął korony szwedzkiej dla siebie, mało tego, po drodze chciał zagarnąć carski tron, aby już później połączonymi siłami Rzeczypospolitej i carskiej Rosji uderzyć na Szwecję. Ponadto, jako gorliwy katolik, planował on wprowadzenie religii katolickiej w Rosji oraz w Szwecji. Dużo wielkich planów. A teraz posłuchajcie, jak wypadki potoczyły się dalej. Już wkrótce Skopin Szujski, zasilony wyżej wyszkolonymi jakościowo oddziałami szwedzkimi, dociera pod Moskwę, gdzie odnosi połowiczny sukces, walcząc ze Zborowskim pod Twerem, gdyż żołdacy cudzoziemscy w wyniku niewypłacenia żołdu podnoszą bunt. Zygmunt trzeci Waza odpowiada.
A tą odpowiedzią jest atak na Smoleńsk, którego oblężenie rozpocznie się we wrześniu roku tysiąc sześćset dziewiątego. Działania wojenne trwają nadal i w końcu w styczniu roku tysiąc sześćset dziesiątego zjednoczone wojska rosyjsko-szwedzkie odblokowują Moskwę oblężoną przez Dymitra drugiego, który ma pod wodzą, pod swoją komendą wielu Polaków. I w następnym miesiącu w obozie Zygmunta trzeciego Wazy pod Smoleńskiem pojawia się moskiewski patriarcha, który składa niesamowitą propozycję o powołaniu królewicza Władysława Wazy na tron carski. Czara goryczy przelała się. Wasyl czwarty Szujski, car Rosji w latach tysiąc sześćset sześć do tysiąc sześćset dziesięć, w tym momencie wyśle przeciwko wojskom polsko-litewskim armię swojego brata Dymitra Szujskiego, oczywiście połączoną już z najemnikami ze Szwecji, gdzie już wkrótce napotka ono zgrupowanie naszych wojsk, dowodzone przez hetmana polnego koronnego Stanisława Żółkiewskiego. Przenieśmy się pod Biały, czyli w naszym języku pod Białą, bo to właśnie tam jeden z naszych dowódców, Gosiewski, odpierał atak rosyjsko-szwedzki, choć czynił to z trudem. I właśnie te bardzo trudne walki skłoniły Żółkiewskiego, by przyjść mu z pomocą, a miejscowość ta znajdowała się ponad sto pięćdziesiąt kilometrów od obleganego Smoleńska. I tak czternastego czerwca hetman przybył na miejsce i chyba rosyjskie wojska od początku niezbyt dobre jakościowo i również chyba o niskim morale na wieść o tym, iż przybywa tutaj polski hetman, wycofały się stamtąd w stronę miejscowości Rżewa, przekraczając Wołgę. Kolejna ważna miejscowość to Carowe Zamiejszcze, ponieważ to właśnie w tamtym kierunku zbliżała się przednia straż armii Szujskiego w ilości ośmiu tysięcy żołnierzy, gdzie ich zadaniem było powstrzymać zbliżające się siły naszego hetmana. I to właśnie w Carowym Zajmiszczu mieliśmy swego rodzaju preludium do Kłuszyna, ponieważ to właśnie tam Żółkiewski okrążył i zblokował Rosjan. Jednak główny trzon armii Szujskiego nadciągał, co mogło grozić dezintegracją sił hetmana. dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego czerwca doszło do walk. Z początku starcie nie przyniosło rozstrzygnięć, ale końcowo nasze siły domknęły pierścień oblężniczy. Po takim rozstrzygnięciu hetman nie miał już wątpliwości i postanowił wyruszyć w kierunku głównych sił wroga, kamuflując swój prawdziwy ruch, ponieważ uczynił to na dwie godziny przed zachodem słońca w kompletnej ciszy, tak aby Rosjanie nadal myśleli, iż główne polskie siły wcale nie opuściły obozu. Ryzykowny manewr, który okazał się strzałem w dziesiątkę. Na początku wziął ze sobą hetman prawie trzy tysiące jazdy, gdzie większość była to husaria, minimalną ilość piechoty i dwa lekkie działa falkonety, które sprawiły mu problemy. Z racji tego, że wojsko jego głównie była to jazda, było to też z drugiej strony wielką zaletą, ponieważ jego ugrupowanie przemieszczało się błyskawicznie, co było elementem zaskoczenia. Poruszali się tak szybko, że w zasadzie zastali swojego wroga jeszcze śpiącego. Szkoda, iż ten element zaskoczenia już wtedy nie został wykorzystany, ale były ku temu powody. Po pierwsze, całe wojsko jeszcze nie było na miejscu, bo zwyczajowo piechota poruszała się wolniej. Po drugie, wspomniane wcześniej falkonety zatarasowały drogę, co także nie sprzyjało atakowi z zaskoczenia. A po trzecie, były tam też poustawiane płoty, a między nimi dwie wioski. Zatem pierwszym poleceniem hetmana było je usunąć, zatem podpalić, co było znakiem ostrzegawczym dla wroga. Za co paradoksalnie został hetman również doceniony, ponieważ myśleli oni, że przecież mógł ich zaatakować śpiących, a tego nie uczynił. Zanim zabrzmiały bębny i wróg usłyszał trąby, Żółkiewski rozstawił swoje wojsko. Głównie była to husaria, gdzie na lewym skrzydle, prawym i w centrum pułki stały w dwóch rzutach. Byli tam Struś, Zborowski, Dunikowski, Kazanowski, Porycki. Z tyłu oczywiście był jeszcze odwód, a piechota i falkonety wciąż się jeszcze ociągały. Armia rosyjska, chociaż liczna, nie była wojskiem zawodowym. Dlatego też hetman kazał w pierwszej kolejności uderzyć na nich. Żółkiewski wielokrotnie nakazywał husarii szarżować, co było też efektem psychologicznym, ponieważ Rosjanie mogli myśleć, iż atakuje ich o wiele bardziej liczebna kawaleria, aniżeli była w istocie.
Wkrótce nastąpiło przełamanie, piechota wraz z rajtarią została zmuszona do ucieczki, a opuszczając pole walki, tylko zmieszali oni swój własny szyk. Uciekali oni do lasu, na pola, ale też i do ufortyfikowanego obozu. Inaczej sytuacja wyglądała na lewym skrzydle, gdzie walczyli Szwedzi. Walka była zacięta, zażarta i obie strony ponosiły duże straty. Wciąż znajdowały się tam płoty, zza których muszkieterzy razili z bliska atakujących jeźdźców, a pikinierzy powalali ich konie. Ale w końcu nadeszła piechota wraz ze swoimi działkami. Celny ogień z falkonetów przegonił piechotę niemiecką, która zaczęła uciekać, podobnie jak Rosjanie, do lasu. Wtedy też francuska i angielska jazda w starciu z naszą husarią również zaczęła się wycofywać, przegrywając ten pojedynek. Polacy wpadli do ich obozu, czyniąc istne spustoszenie i rzeź. I również wtedy ich dowódcy, De la Gardie i Horn, uciekli. Największym problemem dla hetmana było pozostałe wojsko najemnicze w ilości około trzech tysięcy, którzy to nadal mogli stawiać silny opór. Jednak nasz wódz miał szczęście, ponieważ w obliczu poprzedniej porażki ich kamratów postanowili oni rokować. Najpierw najważniejsi kapitanowie obiecali część swojego pozostałego wojska oddać pod komendę naszego monarchy, a później również i na piśmie potwierdzili, iż nie będą służyć w Moskwie przeciwko naszemu monarsze. W zamian hetman oszczędził ich życie, obiecał też zachować ich majątki, a ci, którzy nie chcieli brać udziału dalej w walkach pod skrzydłami Rzeczypospolitej, mieli wolne przejście do swoich ojczyzn przez nasze terytoria. Jednak schronieni w obozie najważniejsi dowódcy De la Gardia, Horn, Szujski i inni kniaziowie rosyjscy nie chcieli przystać na propozycje niższych dowódców szwedzkich. Jednak w dowództwie wrogiej nam armii coś już pękło. Najpierw kniaziowie rosyjscy, widząc jak sytuacja się załamuje, postanowili cichaczem uciec. Jednak nasze wojska były czujne, dostrzegły to i ruszyły za nimi w pogoń. To samo wkrótce uczynił i sam Szujski. Podobno bardzo spanikowany, bo nawet obuwia nie zdążył założyć i uciekał boso na swoim koniu, udając się pod Możajsk do monasteru.
Widząc beznadziejność tej sytuacji, kolejno wodzowie szwedzcy postanowili także o ucieczce. Z kolei oni skierowali się na Nowogród z garstką swoich żołnierzy, którzy wkrótce ich ograbili. Końcowo już Polacy zajęli się łupieniem obozu i tylko część naszych wojsk ścigała jeszcze Rosjan po lasach, ale pomimo tego zadała im jeszcze dodatkowo duże straty. Ważną zdobyczą wydaje się chorągiew obszyta złotem samego Szujskiego, a także jego osobista buława, gdzie już nie będę może wspominał o innych bogactwach i pieniądzach, które napotkali nasi żołnierze w obozie rosyjskim. Pora na zakończenie. Jak preludium do Kłuszyna miało miejsce pod Carowym Zamiejszczem, tak naprawdę starcie to też kończy się epilogiem w Carowym Zamiejszczu, ponieważ zaraz po bitwie nasz hetman, nie zważając na nic, wyrusza z powrotem pod tą miejscowość, ponieważ, jeśli dobrze pamiętacie, są tam zblokowane wojska rosyjskie, to znaczy Straż Przednia. Przybywając tam na początku, ich dowódca nie wierzy o tym całym wypadzie, który był uczyniony przecież w tajemnicy i nie chce się nadal poddać, ale wkrótce to robi, ponieważ najemnicy szwedzcy, którzy przystąpili do Żółkiewskiego, ostatecznie przekonują go o porażce wielkiej armii rosyjsko-szwedzkiej. Jak widzimy, nasz hetman był kimś niesamowitym, ale jednocześnie kimś bezwzględnym, ponieważ nie zważał w tamtym czasie na poległych czy też ciężko rannych. Ten cały wypad w ogóle był uczyniony oczywiście błyskotliwie, ale też dosyć brutalnie, szybko i ponownie hetman nie traci czasu, ponieważ pamięta o, mam nadzieję, że wy też, o Dymitrie drugim Samozwańcu, który też, dowiadując się o tych wszystkich wypadkach, podchodzi pod Moskwę. Hetman wie, że nie ma czasu i ponownie zarządza wymarsz. Widzimy, że nasz hetman był ambitny, bezwzględny i potrafił przede wszystkim rozstrzygać starcia na swoją korzyść. Zmysł polityczny chyba też miał dobry, ale jak widać wymagało to poświęceń. W każdym razie wkrótce też rusza na Moskwę. Dymitr poddaje się, odstępuje od murów Moskwy, a konsekwencją tego wszystkiego było to, o czym być może zapominamy, iż Polacy zdobyli de facto Moskwę, chociaż w naszej historii mówi się o czymś innym, iż nasz naród jest narodem umęczonym, cierpiącym, ciągłe powstania. Nie, to nieprawda. Polacy potrafili walczyć, być bezwzględnym narodem i zdobywać okoliczne sąsiadujące tereny, a nawet podbić Moskwę, ponieważ syn króla został carewiczem i przez pewien czas byliśmy na Kremlu jako władcy Cesarstwa Moskiewskiego, a poprzedni car Szujski złożył hołd naszemu królowi, o czym się nie pamięta i ja chciałem wam o tym dzisiaj przypomnieć właśnie na sam koniec. Dzięki za oglądanie, za słuchanie. Pamiętajcie o tym, co zawsze, o subskrypcjach, kciuka w górę, jeśli uważacie, że filmik, ten kolejny filmik był fajny i wam się podobał. Pozdrawiam wszystkich, hejo!